Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolne lektury kropka p l i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolne lektury kropka p l.
Bolesław Leśmian. Wyszło z boru ślepawe, zjesieniałe zmrocze. Czyta Robert Koszucki. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika, Rafał Poławski. Wyszło z boru ślepawe, zjesieniałe zmrocze, spłodzone samo przez się w sennej bezzadumie. Nieoswojone z niebem, patrzy w podobłocze i węszy świat, którego nie zna, nie rozumie. Swym cielskiem kostropatym kąpie się w kałuży, co nęci jak ożywczych jadów pełna misa. Czołgliwymi mackami krew z kwiatów wysysa i ciekliną swych mętów po ziemi się smuży. Zwierzę, co trwać nie zdoła zbyt długo na świecie, bo wszystko wokół tchnieniem zatruwa i gasi. Lecz gdy ty białą dłonią głaszczesz je po grzbiecie, ono, mrucząc do stóp twych, korzy się i łasi.